Znowu się spotkałem z jakimś znanym youtuberem. Chyba zaczynam być coraz bardziej rozpoznawalny. Tak, zgadza się, w ten weekend znowu się spotkałem z jakimś, powiedzmy, że nazwijmy to, rozpoznawalnym youtuberem. Chodzi tu konkretnie o wujka Bohuna. Jeśli nie wiecie, kim jest wujek Bohun, bo macie prawo oczywiście nie wiedzieć, to jest osoba, która nagrywa symulatory typu Euro Truck Simulator 2, OMSI 2 czy też Farming Simulator. Generalnie, jak do tego spotkania całego doszło? Tak naprawdę wyszło z takiej, powiedzmy, że małej propozycji, którą ja wujkowi Bohunowi właśnie, powiedzmy, że złożyłem, czy to może nawet bym bardziej powiedział, że to było bardziej zaproszenie, które polegało na tym, że byśmy ja z moim znajomym, byśmy go oprowadzali po prostu po dwóch konkretnie zajezdniach tramwajowych i w tym momencie muszę naprawdę jeszcze raz podziękować zarówno wujkowi Bohunowi za to, że się spotkaliśmy, że miło spędziliśmy ten cały weekend, jak i również całej ekipie za wspólne, powiedzmy, że miłe spędzenie czasu na obiedzie po prostu i trochę później wieczorem, jak i również mojemu kumplowi Dorianowi za pomysł, za podsunięcie pomysłu, żeby oprowadzić wujka Bohuna po zajezdni, jak i również za ogólnie samo wsparcie, powiedzmy, że logistyczne. O, dzięki, tak, to słowo będzie, myślę, że najodpowiedniejsze. A tymczasem zapraszam Was do oglądania, jak to tak naprawdę wyglądało.
Dzień dobry. No. Masz to do ciebie.
I masz czynny wagon.
Bezszelestne drzwi.
No to jest nówka sztuka nieśmigana.
Wiesz, że jak to opublikujesz, to się zaczasnę.
Czemu?
<laughs> Mówię ci, ludzie nie zrozumieją. Poza tym nic nie nagrywasz, bo masz kłaczek, o tu.
Teraz to już śmigać obiektyw. Menda pospolita.
Przedwczoraj.
Hami prostak.
No ten, nie? Żona jest zupę, nie? Misiek, masz to ciepłe? I do mnie patrzę, to jest.
Dobra.